W zeszłym tygodniu ogłosiłem, że otwieramy warsztat Elektryczna Kuźnia, w którym będziemy budować rowery elektryczne na zamówienie. Przez cały tydzień skrzynka mailowa była naprawdę gorąca. Zobaczcie, mam przygotowane profile osób, które się z nami kontaktowały i właśnie dzisiaj o tym chcę trochę poopowiadać, czyli o naszych pierwszych klientach. Zostańcie do końca. Moi drodzy, nie pamiętam, kiedy nagrywałem taki odcinek. To jest tak naprawdę trochę spontan, bo nie mam przygotowanego jakiegoś scenariusza, mam tylko wydrukowane profile właśnie naszych klientów i poopowiadam Wam, co za rower, co będziemy tam pakować, jakie były wymogi. Zaczynamy! I zaczniemy od Ireneusza i Ewy. Ireneusz napisał bardzo, bardzo długiego maila, ale skrócę Wam, powiem, czego on oczekuje. Ireneusz napisał: lubimy różne aktywności, jak wałęsanie się z plecakami i namiotem po górach, czy wycieczki rowerowe, krótsze i dłuższe, w tym z namiotem. W trakcie rozmowy dowiedziałem się dodatkowo, że obydwa rowery będą montowane na takiej platformie, która będzie zamieszczona na haku w samochodzie, więc ważnym było, żeby baterie były wyciągane, a same sprzęty miały być w miarę lekkie i miały mieć napęd mid-drive z tensometrem. To jest bardzo ważny punkt. Na jakie rowery będziemy to montować? Moi drodzy, słuchajcie. Kona Kickapoo Deluxe z 2007 roku. Fajny klasyk, bardzo lubię. Dobrze trafił Ireneusz do mnie z tym rowerem. Oraz rower jego żony Ewy, Trek Mince. To jest taki zgrabniutki hardtail, mało miejsca trochę na skrzynkę w ramie, ale damy rady. I już zdradziłem, tak, będą skrzynki w ramę. Przy Konie nie jestem pewien, czy nie pójdziemy w baterię bidonową, natomiast przy rowerze Ewy, przy tym Treku, no chyba nie da rady. Musimy iść tutaj w baterię w skrzyni, ale właśnie zamysł jest taki, że ta skrzynia ma być wyciągana, więc to nie będzie taki prosty projekcik, dlatego oba projekty uznajemy za szyte na miarę, bo nie wykluczam, że do Kony też moglibyśmy zrobić baterię dedykowaną, która będzie właśnie wyjmowana, łatwo wyjmowana. I nie będzie to bidon, ale jeszcze zobaczymy. Polecimy tutaj w silnik TSDZ2 po pełnych modach z e-Bike Stuff, ponieważ e-Bike Stuff będzie jednym z partnerów elektrycznej kuźni. O partnerach będziemy mówić innym razem. Założenie na baterię jest takie, że ma mieć od 16 do 19 amperogodzin. Ja myślę, że przy projektowaniu zrobimy jeszcze troszeczkę większą baterię, właśnie około 20, może nawet 25 amperogodzin. Zobaczymy właśnie, porozmawiam jeszcze z Ireneuszem. No i ja myślę, że tu z racji tego TSDZ po modach to pójdziemy w baterię 52 V, czyli 14S. No, wyciągana bateria w świetle ramy to będzie wyzwanie, ale przechodzimy dalej. Kolejnym klientem jest Kuba, który kupił bazę Cube AMS 130. Bardzo fajna baza, bardzo lubię te rowery. Lekkie, dobrze wyposażone i bardzo zgrabne. To będzie również projekt szyty na miarę, dlatego że tutaj też będziemy mieć skrzynkę drukowaną w 3D, tylko tutaj będzie ta skrzynka już na stałe. Przeczytam, co Kuba napisał. Tak w wielkim skrócie. Pracuję jako kurier Glovo, obecnie na e-bike'u Cross Hexagon 5.0 z silnikiem Hub 1500 W, MXUS XF40 30H, czyli ten najpopularniejszy bezprzekładniowy. Uzwojenie 10x6, czyli szybkie. Kuba napisał, dziennie pokonuje dystans 60-90 km przy 8-9 godzinach pracy. Posiadam baterię 24,5 Ah w obecnym rowerze. Mimo wymiany seryjnego amortyzatora RockShox Recon i dodaniu sztycy amortyzowanej, jednak dalej brakuje mi tego komfortu jazdy, jaki mogę mieć na rowerze z pełną amortyzacją. Dlatego zdecydowałem się na konwersję przyszłego modelu. I w tym przypadku polecimy praktycznie w ten sam silnik, bo w Cubie koło jest 26 cali, jest mniejsze, łatwiej mu się będzie odpychać, bo podczas rozmowy z Kubą Kuba powiedział, a może byśmy zmienili uzwojenie, może byśmy wzięli inny silnik z innym uzwojeniem, ale jeśli zamontujemy ten 10x6 w kole 26 cali, to akurat będzie ok według mnie. Jak mówiłem, bateria w skrzyni, no i tutaj będziemy celować w 25, nawet do 30 Ah. Dodatkowo oświetlenie, niewykluczony jakiś serwis całego roweru, zapowiada się zacnie. Idziemy dalej. Maciej z kolei chce przerobić Unibike'a Mission 29. Zadaliśmy mu kilka pytań i tak na nie odpowiedział. Jaki zasięg chcesz robić na jednym ładowaniu? Wystarczy maks 100 km. Ale tutaj musieliśmy doprecyzować pytanie, ponieważ zasięg zawsze zależy od tego, jaki wkład mamy w pedałowanie. Dodatkowo zapytaliśmy, preferujesz silnik w tylnym kole czy w korbie? I Maciej napisał, że no tutaj mam dylemat, sam nie wiem, co lepiej sprawdzi się w dojazdach do pracy i lekkim lataniu po lesie. Z jednej strony chciałbym, aby korba została, ale z drugiej, z tego co oglądam w necie, brakuje zestawów z całą czarną felgą. No ale jeśli chodzi o czarną felgę, tutaj problemu nie ma. My zaplatamy silnik w dowolną obręcz, ale o tym kiedy indziej. Maciej napisał, moc silnika obstawiam 500-750 W, mocniejszy chyba mija się z celem, bo rower raczej najwyższych lotów nie jest i rama i reszta może nie wytrzymać. No, ja myślę, że 1000 watów tutaj nie byłoby żadnym problemem i pewnie właśnie w tą stronę będziemy iść. Tu polecimy w jakiś klasyczny zestaw z baterią bidonową, wszystko ładnie, schludnie, zapowiada się kolejny ciekawy projekt. O, to jest ciekawe, moi drodzy. Tu napisał do nas Hubert i wysłał nam zdjęcie swojej kony Stinky i powiedział, że chciałby, żeby jego kona wyglądała tak jak kona Taby. Za co bardzo dziękuję, bardzo mi miło. Cieszę się, że tak wiele osób docenia to, w jaki sposób jest wykonana kona. Czy ta dwójeczka O, moje oczko w głowie, czy jedynka, dlatego że i przy jednej, i przy drugiej, no bardzo się starałem, żeby cieszyło oko i żeby wyglądało oryginalnie. Więc mamy tutaj konę Huberta, ona jest nieco mniejsza niż moja kona, w niej jest zamontowany silnik MXUS 3K Turbo i duża bateria w skrzynkę. Pytałem Huberta, czy zostawiamy silnik, baterię i sterownik, a mamy po prostu rozebrać rower, zdjąć z niego lakier i złożyć go tak, żeby wyglądał jak właśnie gruby projekt, bo taki był zamysł. I Hubert powiedział, że można tak zrobić, ale jeśli będziemy chcieli wymienić silnik i baterię, to też możemy w to iść. No i super, bardzo dziękuję za taką dowolność. Jesteśmy umówieni na spotkanie na żywo, żebym mógł obejrzeć ten rowerek i coś zaproponować. Jak patrzę na tą konę, to już mam kilka pomysłów. Super. Pisało do nas też kilka innych osób, na przykład Nikodem. No ale on chciał nam sprzedać rower elektryczny, który moglibyśmy ulepszyć, przerobić i sprzedać go dalej. My na razie nie idziemy w tą stronę, ale gdyby ktoś był zainteresowany, to link do tego roweru wrzucam w opisie. Nikodem na pewno się ucieszy. Odzywał się też do nas Rafał z pięknym rowerem, z Iron Horse'em. No i chciałbym robić ten rower, ale Rafał ma już wszystko tak obcykane, że raczej sam sobie ogarnie. Szczególnie, że on przyszedł z pomysłem tuningu jego TSDZ-a, no a my się tym nie zajmujemy. My kupujemy gotowca od e-Bike Stuff i sami nie programujemy i do środka tam nie zaglądamy. No ale projekt super, czekam, aż on skończy, żeby zobaczyć. No, lubię te stare rowerki downhillowe. Pisał też do nas Andrzej z takim grubaśnym fatbike'iem. MXUS 3K Turbo z tyłu, wielka skrzynia. No i po krótkiej rozmowie z Andrzejem doszliśmy do tego, że no trzeba zdecydowanie wymienić sterownik, bo ten, który ma, ciągle się przepala. Odzywał się też do nas Marcin, który ma taki nietypowy rower, nazywa się Olpran. Ja nie znałem, ale sprawdziłem link, który nam wysłał. V-brake'i, nie mamy amortyzowanego widelca z przodu. Cała konstrukcja wygląda bardzo delikatnie. Wolałbym się nie podejmować elektryfikacji tego pojazdu, wolałbym po prostu zelektryfikować dla Marcina trochę inny rower, lepszy, trochę żeby ta baza była lepsza. Ja wiem, że można zelektryfikować ten rower, można zelektryfikować każdy rower. Ale założenie jest takie, że jak my to zrobimy, to chcemy, żeby nasz klient był zadowolony. I nie mogę pozwolić na to, żeby na drodze do zadowolenia naszego klienta stała taka baza. Bo zobaczcie, nawet tutaj nie zamontujemy tarczówek. A jeśli byśmy chcieli to zrobić, to koszty będą za duże. Okej, i słuchajcie, mamy kolejnego Marcina. I Marcin nie odpisał, a ma taki fajny rower. Commencal Meta AM 2017. No piękny, piękny ten rowerek. Także może Marcin odnajdzie naszą wiadomość i jeszcze zdąży nam odpisać. Przyznam Wam szczerze, że no pora się stąd wynosić, bo dosłownie przed chwilą rozmawiałem z Oskarem, który oglądał jeden lokal w Poznaniu, który nas interesuje i wstępnie wygląda to dobrze. Wygląda na to, że może to będzie to. Jak to już będzie pewniak, to pakujemy wszystko, co tutaj mam naokoło i wieziemy to do Poznania. Dobra, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.